Bije mi serce, ale to dlatego, że panu kamera prawie spadła. Słuchajcie, Barack Obama zazwyczaj zaczyna przemówienie słowami Hi, I'm Barack Obama i wtedy następowały brawa. Cześć, jestem Anna Kwapińska. Super. Nawet gdybym przynudzała, to brawa już dostałam. To już czwarty raz, jak stoję na studniówce przed gronem maturzystów, w którym w głowie wyłącznie zabawa. I uwierzcie mi, że co roku zastanawiam się, co mam wam powiedzieć, żebyście podczas oglądania filmu ze studniówki nie przewijali mojej przemowy. Jak dotychczas chyba mi się to nie udało, ale dzisiaj wieczór jest szczególny i chwila szczególna, a jej wyjątkowość wynika z faktu, że razem przyszliśmy do tej szkoły cztery lata temu. I naprawdę uwierzcie mi, że zastanawiałam się nad tym, jakie słowa dzisiaj do was skierować o wiele dłużej niż nad tym, w co się ubrać. I nie mówcie, że to widać. Wiecie, że żyjecie w czasach niezwykłych, w czasach, w których właściwie wszystko możecie. Ja jestem z pokolenia, które pamięta, jak tata jeździł do Niemiec maluchem na ogórki, żeby dorobić. Jak już tam się zatelepał, to ten Niemiec tak spojrzał na jego malucha i mówi, ile to ma koni. Tata mówi, no dwadzieścia osiem. A Niemiec mówi, no, mówi, moja kosiarka ma czterdzieści pięć, ale nie odważyłbym się nią do Polski pojechać. No właśnie. Dzisiaj jeździmy samochodami stupięćdziesięciokonnymi, o ile dobrze pamiętam. Mój mąż nie musi jeździć na ogórki, dlatego mam taką zasadę, że wstaję co rano i mówię sobie, życie jest piękne. A ponieważ zdarza mi się mieć dyskopatię, ostatnio nawet niedawno, i wstaję rano z ogromnym bólem pleców, to mówię sobie, życie jest piękne i bolesne, ale ono nie traci wcale uroku. A na przykład mój dziewiętnastoletni syn wstaje rano i mówi, ale jestem zmęczony. Ja mówię, ale czym? Nic nie zrobiłeś. No, a już jestem zmęczony. No właśnie. Lata doświadczeń nauczyły mnie, że w życiu ważne jest zaufanie do siebie. Ci, co wątpią, zapytają, a jeśli się nie uda? Uda się. A jeśli się przewrócę, to się podniesiesz. Jeśli ktoś wam będzie mówił, że w życiu wszystko będzie dobrze, to to nie jest prawda. Bo nie zawsze w życiu jest dobrze, ale człowiek zawsze da radę. Pod warunkiem, że ufa sobie. Zobaczcie, dziecko jak nauczy się chodzić, to rodzice biją brawo i mówią, hurra, nauczyłeś się, umiesz chodzić, potrafisz. A przecież mogliby nie ufać i po dwóch dniach nieudanych prób powiedzieć, nie, nic z tego, koniec, nie nauczysz się, do końca życia będziesz pełzał. Syn sąsiadki w dwa dni się nauczył, tobie się nie udało, to już jest koniec. A nie robią tak. Ale te słowa koniec słyszycie na przykład jeszcze w momencie, kiedy kończycie podstawówkę, rodzice mówią, to już jest koniec, teraz gimnazjum, trzeba będzie zacząć się uczyć, tak? Kończycie gimnazjum i znowu, to już jest koniec, teraz już trzeba wziąć się do roboty.
Później kończycie gimnazjum, żenicie się, wychodzicie za mąż i szczególnie panowie pewnie to słyszą od ojców. Synu, teraz to już jest koniec. I to akurat jest prawda. Ale nic to. <laughs> Bo wy stoicie przed wachlarzem wszelkich możliwości. Ukończenie szkoły i zdanie egzaminów jest pewnego rodzaju pokonaniem pierwszej góry. I nie myślcie, że dalej nie ma już nic. Bo jak to w górach, kiedy wchodzimy na szczyt, przed nami rozciąga się pasmo kolejnych i warto marzyć, że dotrzecie kiedyś tam. No właśnie, tak sobie myślę, że marzenia powinny być uroczyste. Kiedyś uroczyste były banany i pomarańcze. Dzisiaj nie robią wrażenia. Także fajnie by było, gdybyście, moi kochani, uczynili swoje marzenia uroczystymi i bardzo mocno dążyli do tego, żeby je osiągnąć. Musicie tylko pamiętać, i to mówię do tych, którzy są zmęczeni samym faktem pobudki, jak mój syn, że życia nie da się przejechać na gapę. Jest taka historia o mężczyźnie, który wsiada do autobusu i kasuje trzy bilety. Jeden, drugi, trzeci. I pasażer obok się pyta: panie, ale po co pan kasujesz trzy bilety, jak sam jedziesz? A ten mężczyzna mówi: no bo ja lubię mieć taką komfortową sytuację, że jakbym zgubił jeden bilet, to mam jeszcze drugi. No ale możesz pan zgubić obydwa. No to wtedy mam jeszcze trzeci. No ale może się tak zdarzyć, że zgubisz pan wszystkie trzy bilety. A tu pana zaskoczę. Mam miesięczny. Jak widać, jest w nas takie poczucie, że życia nie da się przejechać na gapę, że co jakiś czas pojawia się taki kontroler, który sprawdza, weryfikuje nasze wartości, dążenia, decyzje, marzenia. No ale z drugiej strony nie da się też nabyć tyle tych biletów, by zabezpieczyć się na każdą sytuację. I jeśli spojrzymy na to życie, o czym już wspomniałam, jak na pasmo gór, to czasami możemy mieć poczucie strachu, że tam nie dojdziemy. Macie tak czasami? Wydaje wam się, że nie uda wam się to, że nie jesteście jeszcze gotowi, że właściwie musiałby się chyba zmienić cały świat albo, nie wiem, bardzo dużo rzeczy, żebyście dali radę i tkwicie w miejscu. Kiedyś byłam na takiej imprezie, to będzie cenzurowane, <laughs> kiedyś byłam na takiej imprezie, gdzie jeden z kolegów zaczął się zwierzać, że kiedyś miał żonę i przez dziesięć lat prosił ją, żeby nie zostawiała mydła pod prysznicem na mydelniczce, bo to mydło leży na tej mydelniczce w wodzie i ono się gluci. I takim mydłem nie można się umyć. Wiecie, jak wygląda oglucone mydło? No, no i dziesięć lat proszenia i nic. I ten koleś mówi, w końcu się rozwiodłem. A przysłuchujący się jego kolega obok, który z, z wykształcenia był inżynierem, i mówi, dziesięć lat i ty nie mogłeś tej mydelniczce zrobić dziurek?
Może się okaże, że po tym przemówieniu uratuje niejedno małżeństwo. Tak więc, moi kochani, wam do tego jeszcze daleko, ale zmierzałam do tego, że jeżeli kiedyś w życiu utkniecie, to myślenie o tym, że musiałoby się zmienić wszystko poza wami, to jest droga donikąd. Bo zawsze te zmiany należy zacząć od siebie i na sobie skończyć. Oprócz zaufania w życiu bardzo ważne jest podejmowanie decyzji. Ale nie ma decyzji bez ryzyka. A ryzyko jest wtedy, kiedy sobie ufamy. Kiedy możemy powiedzieć sobie, że dam radę, zrobię krok do przodu. I nawet jeśli się pomylę, to świat się nie zawali. Nie musimy myśleć, co będzie za pięć, za dziesięć lat. Uważam, że jeżeli syn przychodzi i mówi: mamo, wziąłem milion kredytu na ciągnik, równie dobrze mu możemy powiedzieć, czemu nie dwa? I tak trudno spłacić milion w tą czy w tamtą. Te trzy elementy, zaufanie do siebie, umiejętność podejmowania decyzji i ryzyka sprowadzają się do jednego, do zaangażowania, do takiego życia na cały etat. To znaczy, że jeżeli się bawicie, to bawicie się całym sobą i pewnie dzisiaj to pokażecie. Jeżeli jedziemy na urlop, to odpoczywamy tak, że czujemy, że odpoczywamy. Jeżeli się uczycie, to oczy szczypią od monitora, bo nie sądzę, że uczycie się dzisiaj z książek. O ile w ogóle przed maturą. Przed studniówką, sorry. Z tym zaangażowaniem, jakby to zobrazować, jeżeli płetwonurek schodzi na pięćdziesiąt metrów, to nie ma takiej opcji, że on, żeby on był niezaangażowany. Ale ludzie bardzo często się poświęcają. A zaangażowanie jest tam, gdzie bardzo chcę. Poświęcenie tam, gdzie bardzo muszę. Jest ogromna różnica między tymi słowami i między życiem zaangażowanym, a życiem z poświęceniem. Wyobraźcie sobie jajecznicę na boczku. Taką pyszną ze skwarkami. W przypadku jajecznicy na boczku kura była zaangażowana, bo zniosła jajko, a świnia się poświęciła. Widzicie różnicę? Konsekwencje są bardzo skrajne. Chodzi o to, by w życiu nigdy się nie poświęcać, ponieważ koszty tego zawsze są większe niż zyski. Bez zaangażowania, o którym teraz mówię, tak naprawdę nie można poczuć smaku życia. Wszystko jest takie standardowe i tutaj mi się przypomina jedna z ostatnich sytuacji, yy, która często ma miejsce ósmego marca, kiedy mężczyźni stoją w kwiaciarni, nikt z nikim nie rozmawia, tam wszyscy stukają coś w komórkach, podchodzą do kasy, takie tam trzy róże poproszę. Podchodzi następny, dla mnie też tam trzy takie kwiatki. Kolejny, ja to samo co koledzy.
Idą później i wręczają te trzy kwiatki takie tam w standardzie swojej kobiecie, standardowe życzenia, wieczorem standardowy seks, na drugi dzień standardowe życie. A przecież można by było inaczej. Gdyby taki mężczyzna wszedł do kwiaciarni i powiedział: proszę pani, dla mojej niezwykłej kobiety trzy niezwykłe kwiaty z niezwykłym przybraniem, do piętnastu złotych poproszę. Można? Można. I to się nazywa zaangażowanie. Jeszcze jedno na koniec. Jak Małysz najeżdża na próg, to nie wiem, czy wiecie, z jaką prędkością. Ktoś wie? sto kilometrów na godzinę. Jak odbija się, to leci sto dwadzieścia. I kiedyś kolega Małysza powiedział, że jak się najeżdża na próg, to jest moment, a później odbijasz się i lecisz. A oni tam w telewizji mówią, że za późno z progu wyszedł. O co chodzi? Nie ma większego zaangażowania jak to, yy, które czuje taki skoczek w tamtym momencie. A zauważcie, że Małysz nigdy nie nazwał siebie zawodowcem, mistrzem. On był jak amator, po łacinie miłośnik. Miłośnik skakania. I kochani moi, tego wam życzę, żebyście na zawsze w życiu pozostali amatorami, bo tylko wtedy to, co robicie, będziecie robić tak z głębi serca i całymi sobą. Ufajcie sobie, podejmujcie decyzje, nie bójcie się ryzyka, naprawdę stać was na nie. Życzę wam jeszcze, by ani na maturze, ani dzisiaj na tym balu studniówkowym wiatr nie podbił wam nart i żebyście wylądowali z telemarkiem. Dziękuję.
Przyszła do nas nie wiadomo skąd, zawróciła w głowach tak dokładnie. Teraz rozumiemy, to jest to. Cztery lata z nią są wiele warte. Szanowna Pani Dyrektor, to dla nas wyjątkowy moment, ponieważ wspólnie rozpoczynaliśmy naszą drogę. My jako przysłowiowi marynarze, a Pani jako kapitan tego statku. Nasz rejs już niedługo dobiega końca. Życzymy Pani, by z każdej kolejnej załogi była Pani tak dumna jak z nas. Dziękujemy za wspólne, tak krótkie cztery lata.